Słuchajcie, pytacie mnie często, jak z tymi zleceniami to jest, czy jesteście drugą stroną rynku, czy broker, czy tam w tym przypadku SAXO jest tym market makerem, no to już Wam wszystko pokazuję. Mamy wybrany Kruk dla przykładu. Wybrałem trochę mniej płynną spółkę z indeksu W I G dwadzieścia, mam nadzieję, że to zlecenie się nie zrealizuje. To jest tylko po to, żeby pokazać. Wybieramy sobie limit, załóżmy, że chodzi nam o zlecenie kupna, weźmy sobie sto akcji Kruka. Czyli to będzie ekspozycja na jakieś czterdzieści pięć tysięcy złotych. Limit. Ja teraz podglądam arkusz, który Wam zaraz pokażę. czterysta pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt sobie wpiszmy. cztery pięć jeden przecinek sześć. Raczej się to nie powinno zmienić. Dobra. I teraz tak, przenosimy się, zanim kliknę, przenosimy się na drugi ekran. Tutaj jest aktualna sytuacja na akcjach Kruka. I ja już klikam teraz, mam nadzieję, że się nie zrealizuję. Złóż zlecenie. Potwierdź. I widzicie? czterysta pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt się zrealizowało. Nie do końca chciałem to zrobić, ale jak sobie zobaczycie na transakcję, proszę bardzo, dziesiąta trzy czterdzieści sekund, sto akcji, czterysta pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt buy. Nie do końca to chciałem zrobić, mówiąc prawdę, ale <laughs> miało to być tylko zlecenie na chwilę, żeby Wam pokazać, jak działa, no ale zadziałało normalnie, z rynku wszystko poszło. Mam nadzieję, że Kruk teraz nie zacznie mi spadać, ale jest, jest, czyli wszystko jest na rynku. To nie jest tak, że po drugiej stronie jest nie wiadomo kto, tylko są to zlecenia wprowadzane normalnie na rynek. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco, a w opisie link. Jeżeli klikniesz, zdecydujesz się na założenie konta w SAXO, to otrzymasz dwieście pięćdziesiąt euro na start na prowizję. Do usłyszenia.